W tym odcinku pokażę, dlaczego Vibrant Visuals mogą nie działać w twoim Minecraft Bedrock. Zaczynamy! Jeżeli film Ci pomoże, zostaw subskrypcję, like oraz komentarz, to bardzo pomaga. Jeżeli planowałeś akurat kupić jakiś hosting Minecraft, obczaj linki afiliacyjne w opisie. Kupując linków wspierasz kanał, dzięki. Pierwszą sprawą jest zobaczenie w menu głównym gry w prawym dolnym rogu, jakiej wersji Bedrock używacie. Vibrant Visuals jest dostępne od jeden kropka dwadzieścia jeden kropka dziewięćdziesiąt. Jeżeli macie wersję wyższą niż ta, którą powiedziałem, to będą wam działać. Na przykład ja mam kropka sto dwadzieścia cztery, więc o wiele wyżej, więc na pewno w tej wersji gry Minecraft Bedrock ten tryb graficzny będzie dostępny. Ok, więc jeżeli wchodzicie w Escape i wchodzicie w ustawienia, następnie zjeżdżamy w dół do ustawień wideo, możemy zauważyć tutaj, że tryb grafiki jest Simple. I tutaj nie możemy tego zmienić. Jeżeli to mamy włączone, wasze ustawienia tak wyglądają, to Vibrant Visuals nie będą działać. Wtedy wychodzimy do głównego ekranu gry, cofamy się jeszcze i tutaj wchodzimy w ustawienia. Następnie zjeżdżamy na dół, ponownie do zakładki wideo i tutaj tryb Simple zmieniamy na Vibrant Visuals. No i tutaj możemy wybrać tryb optymalny pod wydajność albo, albo tryb maksymalnej grafiki i wydajności, ewentualnie tryb custom, gdzie wy możecie ustawić sobie wszystkie suwaki. Ja wybiorę więc ten tryb i teraz zwyczajnie cofam się i mogę wejść na mój świat. Teraz widzimy, że Vibrant Visuals jest aktywne. Kiedy wejdziemy sobie teraz w Escape i ustawienia, a następnie zakładkę wideo, to widzimy tutaj już nie pisze Simple, tylko Vibrant Visuals. I to chcemy. Tu oczywiście też możecie dalej to przestawiać, ale chodzi o to, że ten tryb grafiki zaczął nam działać. Następnie upewnijcie się, że nie używacie żadnych tekstur packów ani modpacków, które mogą kolidować z Vibrant Visuals. Niektóre paczki po prostu nie są kompatybilne, więc dla pewności wyłączcie je i sprawdźcie bez nich, czy działa. Jeżeli dalej nie działa, to pewnie wina czegoś innego. Kolejna kwestia to zwrócenie uwagi na wymagania sprzętowe, czyli jakiej platformy używacie. Musi być to Windows, Android, iOS, iPad, Xbox, PlayStation. Na przykład jeżeli macie Nintendo Switch, na razie ten profil graficzny nie będzie działać. Dodatkowo zwróćcie uwagę na podzespoły waszego sprzętu, czy na pewno spełniają minimalne wymagania dla Vibrant Visuals. I to tak naprawdę wszystko, co musisz wiedzieć w tym temacie, by włączyć ten tryb graficzny. Mam nadzieję, że film Ci pomógł i do następnego. Masz dość nudnych serwerów Minecraft? No to wejdź na serwery minecraft dwadzieścia cztery kropka p l. Użyj wygodnych filtrów, szukaj ulubionych trybów, otwarte rekrutacje, a nawet nowe edycje. Sprawdź statystyki, lajki i social media. Bierz wszystko o serwerze, zanim na niego wejdziesz. Na słabe serwery szkoda czasu. Głosuj na serwery i odbieraj nagrody. Wbijaj już teraz na serwery minecraft dwadzieścia cztery kropka p l.